Będzie quest?
Co się dzieje?
Tak.
Syna króla Demawenda chłopi na widły chcą brać.
Dlaczego?
Służący smokobójczyni rozpuszcza wieści, że to Stennis otruł Saskię. Chłopstwo się burzy. Sami chcą wymierzyć sprawiedliwość.
Gdzie książę?
Zabarykadował się w swojej komnacie. Szlachta trzyma straż. Na razie chłopi czują respekt, ale gorączka coraz większa. Tylko patrzeć, jak dojdzie do walki. Wesprzyjcie nas, bo sprawa jest poważna. Biegnę zawiadomić resztę szlachty.
Wow, teraz będziemy szlachcicom pomagać nagle.
O, to zaraz poczekaj, ja ci wszystko opowiem.
Okej. No.
Psy zaczęły warczeć na koty, koty prychają na psy, szlachcic, chłopa.
Daruj sobie zwierzęce porównania i zajmij się tym. A ja spróbuję namierzyć Triss. I pamiętaj, jeśli księciu Stennisowi coś się stanie, potrzebujemy jego krwi.
Pamiętam.
W ogóle Wiedźmin trochę za dużo czasu spędza z Jaskrem, tak? Bo jakieś chore porównania.
A, tak, dobra, czekaj, tu mamy następny quest.
Wow, nieźle.
Jedna rzecz, to tak sobie pomyślałem, że Geralt jakby obejrzał ten intro do gry, to by wiedział, że króla Demawenda zabił Leta, a nie jego kompanii, ale no wiesz.
No ale Wiedźmin nie oglądał intra do gry, nie? W której występuje.
Dobra, no mamy następny quest, czyli ta królewska...
Kurewska krew.
Znaczy tak jak, tak, bo nie... Zaraz wszystko wyjaśnimy.
Czyli książę Penis znowu w...
Tak, w tarapatach. Ogólnie to zadanie jest dosyć ciekawe.
Jak przemyślałeś sprawę?
Będzie takie małe śledztwo, można to nazwać, z określoną liczbą czasu, więc nie zrobimy wszystkiego, czego chcemy.
Tak? Tak?
Co ciekawe, w tym zadaniu, jeśli poprowadzimy to śledztwo, nieważne czego byśmy nie robili, nie uda nam się zdobyć stuprocentowej pewności, czy jest winien
Jedynie padła bez przytomności. Biały wilk ją uratuje.
Aha.
otrucia Saski, czy nie.
Wow, czyli musimy To po co takie śledztwo, jeśli nie jesteś w 100% pewien?
To już tak. No bo jest dużo przesłanek za różnymi rzeczami, tak?
Aha.
Ale no to jest bardzo fajne. I tutaj tak, możemy albo sobie ułatwić zdobywanie królewskiej krwi i po
Chłopstwo gada, że to sprawka naszego księcia.
Pozwolić go zabić?
prostu pozwolić im robić co zechcą, bądź stanąć po jego stronie, ratować mu trochę tyłek.
A ja mnie mam, iż to Henselta prowokacja.
Czy tam jest Jaskier gdzieś?
No ta, tam są wszyscy i możemy wtedy tak trochę mu chronić tyłek, no ale wtedy po krew królewską trzeba będzie ruszyć tyłek na drugą stronę mgły i wydaje mi się to ciekawszym rozwiązaniem.
O. No, jasne, okej.
Poza tym to rozwiązanie jest takie mniej złe i mniej chaotyczne.
No bo my jesteśmy dobrzy.
Tak, jest takie, no nawet jeśli faktycznie on to zrobił, no to jest takie praworządne, tak?
Chłopstwo gada, że to sprawka naszego księcia. Ludzi najważniejsze jest,
O.
Nie pozwalamy na samosądy i takie
który na wyższym
Ale strasznie dużo pierdolą tutaj, okej.
pierdoły.
Geralt!
Dobrze, że jesteś.
Chłopi gadają, że Stennis maczał paluchy w otruciu Saski. Chcą go zaszlachtować.
Nikt nie pilnuje porządku?
Skalen Burdon i jego krasnoludy próbują zapanować nad tłumem, ale jest ich za mało.
Pokrzyczą, dadzą komuś w japę i wrócą do chałup, jak to chłopi.
Dureń. To już nie chłopstwo. Mają w dupie orkę.
Wychodzi na to, że tym razem pójdzie na ostro.
Niedobrze, kiedy się plebs buntuje, nie?
No.
Wysłuchajcie mnie!
A ty tu czego?
Jestem Skalen Burdon. Pilnuję porządków w Vergen.
No to żeś upilnował. Gdzieś był jak Saskie truli.
Czy ten typ po prawej stronie jest w samych majtkach?
<laughs>
Stać! Iorweth!
Wiewiórki!
Kto chce wyjść z tego podwórza w całości, niech trzyma łapy z daleka od broni. Mi za jedno, chłopczy pan.
To i naprawdę są wszyscy, kurwa.
Pozabijam wszystkich, jak będzie trzeba.
Brakuje tylko Spidermana.
Sługa ten, co wino roznosił na uczcie, powiedział, że to książę i Olkan otruli Saskię. Sprawiedliwości chcemy!
Chcecie zemsty. To nie to samo.
Nam za jedno! Saskia bez ducha leży! A książę truciciel i herbowe pany tylko czekają, by nas na pole zagnać i Henseltowi się sprzedać! Nie pozwolim!
Łżesz, Kalten. Nikt tu się nie chce sprzedać. A winowajcę trzeba złapać i osądzić według prawa.
Waszego prawa? I co mu zrobicie? Zapłaci grzywnę? Dostanie klapsa w żyć? My mu klapsa damy! Siekierą w gardło!
Gdzie ten sługa?
Bezpieczny. Skojateli już go pilnują.
A czemu to książę siedzi w domu? Czemu się chowa, skoro niewinny?
Dość! Pierwszemu, który sięgnie po broń, przestrzelę rękę. Potem polecę łby.
Więcej nas! Nie dacie rady wszystkich!
Ty będziesz pierwszy. A teraz cofnijcie się! Musimy działać szybko.
Jacy my?
Tłum jest jak las po suszy. Wystarczy iskra i nic nie powstrzyma pożaru.
Nie jestem sędzią.
Siedzimy w tym po uszy. Czy ci się to podoba, czy nie.
Po co się w to pchasz?
Dla niej, Gwynblade. Przecież nie dla tej hołoty.
Co zamierzasz?
Postraszę ich trochę. Jak będzie trzeba, to upuszczę krwi. Dam ci czas, ale działaj szybko, długo ich nie utrzymam. Wypytaj chłopów, szlachtę, porozmawiaj z krasnoludami. Może uda ci się dostać do Stennisa.
Jeżeli jest winny, na pewno ułożył sobie wiarygodną bajkę.
Będziesz wiedział, jak odcedzić ziarno od plew. Idź też do tego sługi, który nagle zaczął śpiewać. Ze wszystkimi nie zdążysz porozmawiać, to pewne.
W ogóle to jest takie filmowe, że tacy mega wojownicy nie powstrzymają garstki chłopów, skoro...
Piory we mgle. A chłopstwo ze szlachtą za łby chcą się brać.
Tak, tutaj są coś... O, oreny.
Oreny!
<laughs> A, poczekaj, nie w tą stronę.
Kurwa. Srać filmowość, oreny.
Tak, nie, no to jest takie...
I pany! Mogę ci powiedzieć,
To kto chce? Dobra, w dupie z tobą. Porozmawiaj z zgromadzonym na placu.
Nie mów do
Nie masz czasu, masz mało czasu, człowieku. Działaj szybko.
A po co? Z kim ja mam to gadać?
Pogadaj z tym typem, który nie ma majtek.
Przeklęto raz.
A ten co tu się tak pałęta jak smrad po krasnoludzkiej chałupie?
Wiedźminy to ino na pieniądze łasę! To i ten pewno powie, że książę niewinny co ci od Stenisa wydębi!
No, no, no. Niech lepiej znajdzie naszego, co to służył dziewicy, a nie kręci się jak gówno w przerębli.
Po księciu trzeba będzie porządek zrobić z możnymi. Za bardzo się panoszą!
Ty kurwa, jakie tutaj mają socjalistyczne zapędy, jakieś rewolucje, w ogóle powstanie ludu.
No nie? Tak.
Cholera, naprawdę mają w dupie orkę.
Kto służył Saski?
Wicek od borowików. On przy winie robił. Ale panienkę miłuje jak siostrę i matkę razem wzięte.
Pokrajać by się za nią dał!
A gdzie ten wasz Wicek?
W chacie się ukrywa. Panów się boi, wiewiórki go pilnują.
O mój Boże, to jest dobre.
Idziemy stąd.
Bywajcie.
Idziemy do Wicka.
Nie, trzeba... Słyszałeś? Dawaj to tego kurwa jeba. <laughs> Dobra, porozmawiaj, ale ja nie chcę rozmawiać z chłopem. Gdzie jest ta... O, rany.
Właśnie tu jest problem. Miasto jest przeciwko nam.
Tak, jest, poczekaj.
<laughs>
Może da się z kimś pogadać, żeby wskazali nam
Po czyjej stronie opowie się Wiedźmin?
Jest w nader dobrej komitywie z tym przeklętym.
miejsce tego gościa, co...
Może Iorweth wie dużo.
Witaj.
Możliwe nie, dobra, on nic nie wie.
Jest sytuacja bez zmian była podświetlona, widziałeś?
Saskia Namara.
Truciciel dziewic się znalazł.
Kiepsko to wygląda.
Ej, Wiedźminie, pozwól do mnie.
Chłopy strasznie zawzięte. Wreszcie mają okazję odkuć się za wszystkie krzywdy.
Szlachta się nie ugnie.
Ech, to banda tchórzy.
Wiedzą, że za głową Stennisa polecą ich własne.
Patowa sytuacja. Poza tym nie wiadomo, czy książę jest winny.
Jarpen mówi, że to musiał być ktoś z Aedirn. Z kolei Sheldon daje sobie brodę urżnąć, że to szpiedzy Henselta.
O.
Jarpen ma jakieś dowody?
Dowody? <laughs> A gdzie tam? Jarpen to stara pierdoła. Przeczucie ma. Wróżbita chędożony.
A może i wróżbita, bo przez mgłę upiorów nikt nie przejdzie. To musiał być ktoś stąd.
A nie przyszło ci do łba, że Henselt mógł kogoś wysłać, zanim pojawiły się duchy?
Wow.
Ktoś dostał się do komnaty Stennisa?
A skąd? Szlachta strzeże go jak matrona szparki podopiecznej.
Jak tłuszcza rozszarpie księcia, to już nic ich nie powstrzyma i zaprowadzą tu swój porządek.
Dlatego nawet jeśli wierzą w winę księcia, będą stać za nim murem.
Po mojemu, chłopska dziewka chędożona w stodole jest bardziej niewinna niż ten cały Stennis.
Wow.
Dobra, no po co Henselt by to robił, to wiemy.
Dawaj ta tego kurwa jeba!
Kurde. Trzeba rozkminić tak, porozmawiać ze Stennisem. A!
Maciek, przede wszystkim musimy powstrzymać rewolucję chłopską, bo to się źle skończyło.
Dobra, poczekaj. Pogadamy ze Stennisem.
Okej, pogadajmy z nim.
No bo da się poszukać gdzieś kielichów i takich rzeczy.
Chcę rozmawiać z księciem.
Toś wyjątkowy, bo wszyscy inni chcą naszego księcia na strzępy rozszarpać.
Nie puścimy cię.
No to teraz zobaczymy, jak save od koleżanki.
O mój Boże. Działają, no.
Czy używała często Rden?
Tylko ja mogę pomóc waszemu księciu.
Nie, nie Rden.
Czekaj. Zaświecił oczami.
Rzeczywiście.
O,
Jakoś o tym nie
O.
akcji, używała chyba.
pomyślałem.
Biggerhorn, zwariowałeś?
Zamilcz! Ja tu dowodzę. Wiedźmin może wejść.
Rden to ten.
Wchodźcie, panie.
Przyszedłeś mnie zgładzić, zabójco potworów?
Przyszedłem po pomoc. Możesz ocalić Saskię.
Słyszysz ich? Chcą mojej głowy. Traktują słowo upośledzonego chłopa na równi z moim. Jestem dziedzicem Aedirn, prawowitym władcą tych ziem, potomkiem Demawenda i Virfurila.
Czy można mu dać wpysk, żeby przestał gadać?
Jeżeli mi pomożesz, książę, Saskia wyzdrowieje. Ludzie zapomną.
Jeśli? To znaczy, że jeśli ci nie pomogę, zabiją mnie. To jest szantaż.
To jest układ.
Czego chcesz?
Wow, co chcemy? Chcemy poznać prawdę, czy zapytać?
O, co on będzie kręcił chyba.
Czy od razu bezpośrednio? No, nie wiem, przekonajmy się może.
A.
Otrułeś ją?
Oczywiście, że nie.
No właśnie.
A nawet gdybym ją otruł, uważasz, żebym o tym rozpowiadał? Nie bądź głupcem.
No.
Próbuję pomóc nie tylko Saskii, również tobie.
Nie ugnę się przed żądaniami hołoty. Nigdy! Wystarczyło jedno oszczerstwo, a już stoją pod moimi drzwiami. Myślisz, że za każdym razem, kiedy byle prostak powie „winny jest książę”, mam obowiązek się tłumaczyć? A może mam do nich wyjść i błagać o litość? Nigdy.
Wystarczy, że przekonasz ludzi do swojej niewinności.
A jeżeli jestem niewinny, ale nie posiadam dowodów, mówisz, że chcesz mi pomóc. W takim razie spraw, żeby ludzie mi uwierzyli. Nie będziesz tego żałował.
Chcesz mnie przekupić?
Proponuję ci układ. Pomyśl o tym.
Wow, układy, układziki.
No właśnie. No, o, poczekaj.
Do eliksiru, który uzdrowi Saskię, potrzeba królewskiej krwi.
Kpisz sobie ze mnie?
Saskia wyniosła cię z bitwy upiorów. Zawdzięczasz jej życie.
To był jej obowiązek. Tak samo jak każdego innego Edirnczyka. Poza tym to przez nią mój kraj się rozpada. Saskia i jej rebelianci rozbili wojska koronne pod Guletą i nad Dyfnę. Edirńska armia właściwie nie istnieje.
Rebelianci to ostatnia nadzieja na powstrzymanie Henselta.
I co będzie potem? Świniopas zostanie królem, a Pucybut sekretarzem stanu.
Nie myśl o tym, co będzie potem, książę. Wystarczy kilka kropel twojej krwi, by uzdrowić Saskię. Tylko pod jej rozkazami Vergen może się obronić.
Już powiedziałem, nic nie jestem winien tej dziewczynie. Nie pozwolę się szantażować. Jeśli mam za to zginąć, niech tak będzie. Pójdę pod topór z podniesioną głową. Ale nie oddam królewskiej krwi chłopce. Straże!
Co się stało, panie?
Pokażcie Wiedźminowi drogę.
Wszystko w porządku, panie?
Ucięliśmy sobie pogawędkę. Przemyśl, Geralcie, co ci powiedziałem.
Przemyślę.
No i dla mnie to jest tak trochę...
Nie damy się tak!
A, moja ręka!
Co się stało?
Następnemu, który spróbuje szczęścia, utnę łeb!
No, dla mnie na przykład to, co on teraz, jego gadka, to jest, świadczy o tym, że jest winien. Tak samo można było pójść po prostu... Można było pójść poszukać dowodów i na przykład znalazłoby się podrobiony kielich, w którym była ukryta zapadka na truciznę, ale nadal to nie świadczy o jego winie, tak? To tylko takie domysły.
No wiem, ale prawdę mówiąc, jeśli o mnie chodzi, to za tą gadkę, którą wyszedłem, Od razu wyciągnął miecz, prawdę mówiąc.
tak. Ja bym go tam tak, co, pozwalamy mu żyć, żeby wybrać się przez mgłę po...
No, jesteśmy frajerami, którzy wierzą takim innym frajerom.
No nie, no, ale wiesz, dobra.
Sierpem przejedziemy!
A, więcej opinii, a może tutaj, o.
Chciałbym poznać waszą opinię w tej sprawie.
Szlachta.
Nareszcie ktoś rozsądny. Przecież to oczywiste, że Henselt przekupił jakiegoś chłopa i ten zrobił, co mu kazali.
Wow, mów dalej.
Tutejsi chłopi kochają Saskię.
Cham zawsze jest chciwy na pełną sakwę. No i pokaż mi chłopa z honorem.
Ciekawa koncepcja.
Pomyślcie sami. Książę nie miał jak tego zrobić. Wino stało ciągle na widoku, jedynie słudzy dotykali dzbanów. A słudzy to kto? Chłopi.
Plebs!
Potem ten sam chłop swoich podburzył, żeby na herbowych i księcia ruszyli.
Pomyślę o tym.
No dobra, Dobra, koniec.
No, to rzeczywiście jest.
Koniec tego bordelu!
Ludzie, rozumu trochę. Usiądźcie i porozmawiajcie w spokoju.
Dość, żeśmy się nagadali. Dalej, Kubotrzy! Wyciągnąć księcia z chałupy!
Vergen to nie kloaka. Tutaj ma być porządek, pilnuje go Skalen Burdon.
Nie ma takiego prawa, co by pozwalało chłopom grozić potomkowi króla.
Przestańcie bredzić o tym, kto się urodził na zamku, a kto w chlewie.
To prawo nazywa się rewolucja.
Potrafi byle głupiec. Łatwiej jest oskarżać, niż dowieść winy.
Chłopski posługacz rozpuścił wici, jakoby to książę Stennis targnął się na życie Saski. Dlaczego książę miałby się posunąć do tak podłego czynu? Baczcie, z jak znamienitego rodu pochodzi.
Właśnie dlatego! Korony się wszarzowi zakciewa.
Pamiętacie, jak dzielnie stawał u boku Saski w czasie negocjacji z
I dostał wpierdol.
Udawał tylko, że on z nią, liścia morda, żeby orżnąć głupiego chłopa. Ino, że chłopy nie takie durne, jak pany dumają.
Sami widzicie, jak chłopstwo nienawidzi księcia. Plują jadem niczym żmije. Uknuli intrygę po to, żeby się go pozbyć.
Służący Saski mówił, że...
A przed chwilą mówią, że chłopie głupi.
Skoro ma coś do powiedzenia, dlaczego chowa się jak złodziej? Odpowiedź jest prosta, bo to oszust.
Chowa się, co byście go nie zaszlachtowali, kurwie syny. Wewiórki go muszą pilnować.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób książę mógł otruć Saskię? Wiadomo przecież, że wino z beczek jest kosztowane przez sługi, zanim trafi do dziewicy.
No dobre pytanie.
No tak, nie znaleźliśmy niby tego kielicha z tą zapadką, ale...
No właśnie, więc ja nie wiem.
Przekonałeś mnie. Nie wiemy, czy to książę zatruł wino.
Stennis jest szmata, co się układa jak wiatr zawieje. Wszystkie to wiedzą.
Miałeś dowieść jego winy, a nie obrażać go, kmiocie!
A powiedz ta, któren inny by zrobił? Chłopowi zależałoby na krzywdzie panienki? Nigdy! Bo to bez nią takie pańskie psy muszą się z nami liczyć. Kura nie urżnie grzędy, na której siedzi. A chłop nie głupi, żeby podnosić rękę na wybawiciela.
Może i chłop tego nie zrobił.
Kura nie urżnie grzędy?
Nie oznacza to jednak, że książę jest winny, głupcze!
To ja się pytam, kto ma izbę obok Saski, jak nie Stennis? Skąd się bierą wina? Z jego zawszonych piwnic. Kto ma dostęp do kuchni dziewicy? Jaśnie wielmożny książę, kurwi jego ród. Nie ma w Vergen nikogo, co by chciał zabić Saskię. A nawet jakby chciał, to nie ma nikogo, kto by mógł.
Chciał.
Tylko Stennis.
No ma sens, no.
No tak.
Na razie wszystko wskazuje, że śmierć Saski najbardziej była na rękę Stenisowi.
Oj.
Przesadziliśmy?
Poczekaj.
Jaśnie panie, to niebezpieczne!
Nie boję się. Strach to cecha godna pospólstwa, ale nie kogoś, w kogo żyłach płynie królewska krew. Czego się domagacie? Osądzenia mojej osoby? Czy książę to zwykły złodziej, który skradł na targu tuzin jaj? Stoicie przed majestatem książęcym i na niego się porywacie. Są na tym świecie zbrodnie, które można wybaczyć. I są zbrodnie, których wybaczyć się nie da żadną miarą. Tak jak nie można wybaczyć matce, która zabija własne dziecko, ani mężczyźnie, który podrzyna gardło własnego brata, tak nie wolno darować zbrodni dokonanej na tym, którego naznaczyli sami bogowie. Kto podnosi rękę na pomazańca Bożego, ten nie jest godzien stąpać po świecie.
Wygodne.
A ten, co truje dziewicę, to kto?
Po pierwsze, Saskia żyje, zatem nikt nie może mnie winić za jej śmierć. Po drugie, nie macie żadnych dowodów na to, że to ja próbowałem ją zamordować. A po trzecie, zapewniam wszystkich tu zebranych, że nie wyniosę się ponad prawo. Tyle, że sądzić mnie może tylko ona, dziewica z Aedirn.
Cwany! A jak Saskia nie wydobrzeje, to kto cię osądzi?
Wierzę, że uda się ją uzdrowić. Ale gdyby bogowie chcieli inaczej, zbierzemy konwent mędrców, którzy wydadzą sprawiedliwy wyrok.
Słowa godne prawdziwego władcy!
Jam jest bowiem ten, który powinien być dla was wzorem, a moje uczynki niechaj będą płomieniem rozświetlającym ciemności.
Kiedy odwiedziłem cię w twojej komnacie, próbowałeś mnie przekupić. Zapomniałeś?
I co ty na to, świński ryju?
To pomówienie!
Nikt tego nie słyszał, Wiedźminie.
No dobra, ale nie, no dajemy to, no.
Oj.
Będzie...
Ale nagrabił sobie, można mu sprzedać tam sztylet jeszcze w międzyczasie później?
Nie no, jak to wybierzemy no, opcję numer 1, to po prostu go tutaj tak zaszlachtują, ale no będzie ciekawsza przygoda, no.
No dobrze, Maciek, w imię przygody.
No. W imię przygody.
Bez względu na to, czy książę jest winny, czy nie, przysługuje mu prawo do uczciwego sądu. Co zrobią chłopi, jeśli wydamy księcia w ich ręce? Wysłuchają go? Nie. Rozerwą na strzępy. A co będzie, jak raz pozwolimy na samosąd? Zobaczą, że prawa można dochodzić siłą. Kto zaręczy, że nie zechcą się mścić za swoje krzywdy? Prawdziwe i zmyślone. Kto uchroni przed gniewem tłumu tych, których jedyną winą będzie szlachetne urodzenie? I do czego to doprowadzi?
Widzisz, Bartek? Nauczyło cię to czegoś?
Nie wiem, ale mnie nauczyło to, że chłopi wygrali w pewnym momencie i wszystkich szlachciców zajebali, prawdę mówiąc, ale to tylko ja. W ogóle, a powiedz mi, czy tam wyglądało,
Chłopi są wściekli.
Nie odważyli się na otwarty atak.
jakby ktoś robił komuś laskę?
Ale nie zapomnieli o Stenisie i nie zapomną. Tak będzie, dopóki Saskia nie odzyska przytomności.
Samą siłą nie utrzyma się porządku.
Chyba że będzie duża.
Nie. Potrzeba autorytetu i królewskiej krwi.
Papieża.
W tej chwili jej 5 kwart marnuje się w krasnoludzkim lochu.
Jest jeszcze Henselt.
Pakowanie się w klątwę upiorów to szaleństwo. Łatwiej byłoby wykraść Stenisa.
Każda akcja związana ze Stenisem spowoduje zamieszki.
Dosyć mam tego szczekania chłopów i szlachty. Saskia to najlepszy wódz, jakiego znam, ale z tą zbieraniną nie pokona armii Henselta. Dlatego wyruszam po posiłki.
Dokąd?
Na wschodzie czekają w uśpieniu 4 komanda Scoia'tael. Czas ich obudzić.
Zdążysz?
Muszę.
Go, Iorweth, go!
Taki ślepy bojownik z tego Iorwetha, ale spoko chłop.
Da radę.
Spoko ryb. Dobra. No i to było kolejne zadanie, trochę przegadane.
Ale było zadanie.
Ale było.
Ale Maciek, powiedz mi, czy Wiedźmin, zanim został Wiedźminem, był chłopem?
Nie. On został, z tego co pamiętam, chyba został od razu podrzucony.
Szlachcicem? Urodził się Wiedźminem. Tak? Aha. Nie wiemy nic na temat jego pochodzenia prawdziwego?
Nie no, wiemy, musisz przeczytać pewne opowiadanie.
Co to jest? W zielonym kubraczku, wśród zielonych krzaczków, podkulone nóżki, chwyta tłuste
Aha. Dlaczego nie chcesz mi powiedzieć, czy był szlachcicem, czy chłopem?
No bo, no to nie był szlachcicem, ale chłopem też nie był.
muszki.
To kim?
No i jego matka była czarodziejką, a ojciec w sumie, nie wiem, można nazwać go poszukiwaczem przygód.
Księciem? A, czyli pijakiem, dobra. Kontynuujmy.
O mój Boże! Ta gra zaczyna mi się coraz bardziej podobać.